Dzień dobry, a teraz spowiedź. Dlaczego warto spowiadać się przed księdzem katolickim? Inni nie mają władzy odpuszczenia grzechów, więc można bez sensu u kogo innego. Dlaczego Bóg zdecydował, że trzeba się spowiadać przed księdzem katolickim? Dlatego, że my Boga się nie wstydzimy. My wiemy, że Bóg wszystko wie, że Bóg jest miłosierny i nie krępujemy się Boga. Nic a nic. Natomiast księdza się wstydzimy. <laughs> No tak jesteśmy skonstruowani. Dlatego Bóg, wiedząc o tym, powiedział do świętego Piotra, dał mu klucze do nieba i powiedział, komu odpuścisz grzechy, są odpuszczone, a komu zatrzymasz, są zatrzymane. I co rozwiążesz na ziemi, jest rozwiązane, i co zwiążesz, będzie związane w niebie. Dlaczego tak Bóg zdecydował? Ponieważ teoria jest taka, mamy chodzić całe życie do tego samego księdza. No i tak za pierwszym razem wszyscy mamy te same grzechy. Faceci mają, załóżmy, podobne, a kobiety mają podobne i to tak jest od jeden do dziesięciu. Z dziesięciu przykazań. No i przychodzimy pierwszy raz do spowiedzi, mówimy, mamy grzechy jeden, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Kolejny raz, kolejny, kolejny. I już kojarzymy, że za trzecim, czwartym ten ksiądz nas wie, zna nas. Ksiądz nas wie o nas coś już. A grzechy te same. No więc za piątym, szóstym, siódmym razem jest już nam tak głupio mówić to samo. jeden, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Zaczynamy zastanawiać się. No może by powalczyć chociaż z jednym grzechem, żeby było jeden mniej. Druga wersja, zmienić księdza. No i od początku. Ale prawidłowy wariant. Zostajemy przy tym samym księdzu. I spowiadamy się tego samego księdza. To za którymś razem zaczynamy myśleć, no wypada o jeden mniej. No i jest o jeden mniej. Matka Boża w Fatimie mówi, że powinniśmy się spowiadać co miesiąc. Maksymalnie co trzy, żeby nie zapominać o grzechach. Kościół mówi, że raz w roku minimum, koło Wielkiej Nocy, bo potem już jest grzech ciężki. Kolejny. Matka Boża mówi co miesiąc. I mówi to wszędzie, i w Medjugorje, i w Fatimie, i w wielu innych miejscach, że spowiedź to niesłychana łaska. Dlaczego? Dlatego, że gdybyśmy byli u tego samego księdza, to w końcu zaczniemy walczyć swoimi grzechami i po, załóżmy po kilku latach zrobi się tych grzechów o połowę mniej. Bo się wstydzimy księdza. Tak człowiek działa. Boga nie, nie wstydzimy się, a księdza tak. Dalej.
W spowiedzi to jest taka niesamowita łaska, że ksiądz odpuszcza winy, grzechy pozostają, znaczy kary pozostają. Ale Bóg daje nam szansę odpustu zupełnego, który możemy przyjąć codziennie. Teraz jest okres drogi krzyżowej odprawianej w Kościele i to związane z odpustem zupełnym. Jeśli jesteśmy w łasce uświęcającej, odprawimy drogę krzyżową w Kościele i dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, na przykład Ojcze Nasz, a potem wystarczy poprosić o uzyskanie odpustu zupełnego. I wtedy mamy darowane kary. Ja to robię codziennie. No nie lubię, jak mnie kopią w tyłek. No nie mam zupełnie takiego upodobania. Nie lubię, jak boli. E, wolę przyjąć odpust zupełny codziennie i szatan w stosunku do mnie ma wyjątkowo krótkie widły. No. Dlatego wypada, warto spowiadać się. A jeśli przyjmujemy odpust zupełny, to przychodzi anioł z białą farbą i wymazuje to wszystko, cośmy robili z naszego filmu życia. I na sądzie to nigdy już nie będzie pokazane. Oczyściliśmy nasz film życia. To niesłychanie upraszcza życie tu, no i nie ma takiego wstydu na sądzie ostatecznym. Pierwszy sąd to zaraz po śmierci, a potem jeszcze sąd ostateczny. Ale coś, cośmy się dobrze wyspowiadali, przeprosili Boga, obiecali sobie i Bogu, że więcej tego nie zrobimy, powoduje, że jest to całkowicie wymazane. Nie ma. Nikt o tym się nigdy nie dowie. Wyjątkowa łaska. Oprócz tego, to, co ksiądz w konfesjonale mówi, jest głosem Boga do nas. Ja się zastanawiałem, jak to tam jest. Na początku byłem niewierzący, więc wszystko dla mnie było nowością. Nawróciłem się w wieku lat dwudziestu czterech. Tak mniej więcej. Zacząłem się nawracać. No i chodziłem do spowiedzi do mojego proboszcza, który już nie żyje. I on był uznawany przez większość ludzi za zwykłego księdza, który tam coś tam zrobił, tu coś tam, no tam. Jakby to powiedzieć, ludzie nie mówili, że jest święty. Ja go bardzo lubiłem, można powiedzieć, kochałem i on mnie też. Byliśmy bardzo zaprzyjaźnieni. Ale ludzie mieli wiele różnych rzeczy do niego. Ja po obejrzeniu, po wysłuchaniu słów Matki Bożej w Medjugorje podjąłem decyzję, że będę pościł dwa razy w tygodniu o chlebie i wodzie.
Ja taką decyzję podjąłem i jeszcze nie pościłem. Poszedłem do księdza, jemu mówię moje grzechy, a ksiądz mówi do mnie tak. Nie myśl sobie, że jak będziesz pościł dwa razy w tygodniu, to będziesz taki święty. Jak ja to usłyszałem, ja nikomu o tym nie mówiłem. Nikt z mojej rodziny nie wiedział nawet. O księdzu też nie mówiłem o takich rzeczach. Tylko podjąłem taką decyzję. A ksiądz mi to powiedział w konfesjonale. Nikt nie mógł tego wiedzieć, ani on, ani nikt. Bóg wiedział. To jak on mi powiedział o tym, to mi się tak oczy szeroko otworzyły, uszy się wygięły do tej kratki i słuchałem każdego słowa. E, jeśli my zrobimy to, co ksiądz w konfesjonale mówi, to to najlepsza droga do nieba. Najlepsza droga do nieba. Że spowiedź to niesłychana łaska. Życzę wszystkim miłego wieczoru, dobrej spowiedzi wielkanocnej. Niesłychanie warto przed księdzem katolickim. I to bez znaczenia, czy on jest grzeszny, ten ksiądz, czy nie. Zupełnie bez znaczenia. To jest tak samo jak z policjantem. Policjant może być bandziorem i policjant może być złodziejem. Ale dopóki ma pagony, takie podobne do moich, to może mnie do więzienia wsadzić. Mimo iż sam może być większym bandziorem. To samo z księdzem. Jeśli ksiądz jest niekoniecznie święty i dobry, tam coś tam zrobił, coś tam zrobił, to on ma władzę mimo swojej grzeszności. On ma władzę odpuścić mnie grzechy. Dopóki biskup nie suspendował gościa, czyli dalej jest księdzem, to on ma władzę odpuścić mi grzechy. Swoich grzechów odpuścić nie może. On musi pójść do innego księdza. Ale mnie może. Dlatego, jeśli ktoś chciałby wejść do nieba, zamiast szukać dobrego miejsca na palniku, bo powiem szczerze, znaleźć dobre miejsce na palniku jest bardzo trudne, ale prawie niemożliwe. Tylko warto do nieba. Tam nie ma palników, tam jest cudowna wiosna cały czas, jak na Maderze. To w niebie jest rajsko i warto tam wejść. Dlatego warto się spowiadać i warto przyjmować odpusty zupełne. Niesłychanie warto. Bo oczyszczając się, nasze oczy się otwierają na prawdę i mamy oczy, które widzą i uszy, które słyszą.
Zaczynamy czuć Boga dookoła. Taki prezent. A oprócz tego Bóg daje kilka innych prezentów. Daje spokój serca, brak lęku przed śmiercią i czymkolwiek. Człowiek się nie boi. Jak jest blisko Boga, to się nie boi. No bo jak Bóg z nami, to któż przeciw nam? To jest cudowne. I do tego jest taki prezencik miłość też. To taki e, trzy w jednym. <laughs> Życzę wszystkim miłego dnia, miłego, miłego wieczoru. Niech nas wszystkich Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, ja Ci dziękuję za ogrom otrzymanych łask, za te cudowne kwiatki. To są takie cuda, co one same tu się pomalowały. Jeszcze w środku takie żółciutkie. No nie, one same się nie pomalowały. To dowód na istnienie Boga. Przecudownego, wspaniałego, a w raju są jeszcze piękniejsze. I w raju można z takimi kwiatkami nawet porozmawiać. Nawet z kwiatkami. Kwiatki wielbią chwałę Pana Boga. Tu na ziemi też. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Boże, ratuj nas wszystkich. Dziękuję.